Nie, nie będę grał. Natomiast chciałem Ci opowiedzieć o moich pasjach. Jedną z nich jest muzyka, definiuje mnie jako człowieka. Natomiast druga ważna pasja w moim życiu to drogi adaptacji. To trudna sztuka opowiadać o rzeczach nieprzyjemnych, ale dzięki Tobie i takim ludziom jak Ty znajduję do tego siłę i czas. A dzisiaj chciałbym zaprosić Cię na kolejny odcinek, który będzie dotyczył zespołu Lescha Nyhany. Także chodźmy. Witam Cię ponownie. Dzisiaj będę mówił o zespole Lescha Nyhany. Jest to zespół niezwykle rzadki. Jest to choroba recesywna związana z płcią, bowiem dotyczy ona chromosomów płciowych. Inaczej mówiąc, zespół Lescha Nyhany to jednostka genetyczna, która związana jest z mutacją genu H P T R jeden. I ta mutacja, ta jednogenowa mutacja powoduje poważne skutki. Mutacja tylko jednego genu H P T R jeden powoduje, że niewytwarzany jest bardzo ważny enzym, bardzo ważne białko. Jego nazwa to fosforybozolotransferaza hipoksantynowa. Brak tego enzymu powoduje poważne braki w procesie metabolizacji puryn. Stanowią one podstawę budulcową takich zasad jak adenina i guanina, które, mówiąc najprościej, stanowią budulec kwasów nukleotydowych, czyli łańcuchów D N A i R N A. Braki tego enzymu powodują poważne skutki w organizmie. Zanim opowiem Państwu o skutkach braku tego enzymu, tego białka, czyli o obrazie klinicznym, chciałbym przenieść się do lat sześćdziesiątych i opowiedzieć Państwu nieco o historii. Bowiem właśnie w latach sześćdziesiątych dokonano pierwszego opisu. Na przykładzie dwóch braci, czteroletniego i ośmioletniego, którzy właśnie mieli specyficzne zaburzenia neurologiczne i za wysokie stężenie kwasu moczowego we krwi. I to właśnie wtedy okazało się, że powyżsi badacze mają do czynienia z zespołem Lescha Nyhany. Tyle o historii. Przejdźmy zatem do obrazu klinicznego. Odnosząc się do obrazu klinicznego, który jest charakterystyczny dla tej jednostki genetycznej, jednostki chorobowej, to osiemdziesiąt pięć procent osób cierpiących na ten zespół posiada poważne zaburzenia natury behawioralnej. osiemdziesiąt pięć procent dzieci, młodzieży i dorosłych z tym zespołem ma tendencję do autoagresji, do samookaleczania się, szczególnie w okolicach warg czy palców. Występuje także uderzanie głową o ścianę, krzyk i płacz.
Mimo tego, że osoby te czują, że sprawiają sobie ból, nie potrafią przestać. Kolejne charakterystyczne objawy dotyczące tej jednostki chorobowej to między innymi dysfagia, balizmy i innego rodzaju zaburzenia związane z rozwojem motorycznym. Występuje także niepełnosprawność intelektualna w stopniu umiarkowanym, rzadziej w znacznym. Do tego występują zaburzenia mowy, ale co ciekawe w kontekście rozwoju pamięci u tych osób, to stwierdzić należy, że możliwość zapamiętywania faktów bliższych i dalszych w czasie nie jest uszkodzona, nie jest zaburzona. Proszę Państwa, a co z diagnozą? Otóż pierwsze objawy widoczne są między trzecim a szóstym miesiącem życia dziecka. I tutaj właśnie dochodzi do wcześniej wspomnianych przeze mnie zaburzeń rozwoju ogólnie rozumianego i poznawczego i motorycznego. Właśnie występują balizmy, dysfagia, ale także dochodzi do obniżonego napięcia mięśniowego. I to są właśnie te pierwsze, pierwsze widoczne objawy, które mogą świadczyć, że dzieje się coś niepokojącego. Na pewno do dwunastego roku życia uwypuklą się wszystkie charakterystyczne dla tego zespołu objawy. A teraz przejdźmy do terapii. A teraz kilka słów o terapii, bo chciałbym jej poświęcić czas na rozważania. W przypadku terapii, z racji tego, że zespół ten jest nieuleczalny, bo jest to jednostka genetyczna, dziedziczona, należy skupić się na niwelowaniu niepożądanych konsekwencji, których skutkiem jest właśnie występowanie tej choroby. Tutaj przede wszystkim należy obniżyć poziom stężenia kwasu moczowego w organizmie. Dodatkowo stosuje się farmakoterapię i dietę ubogą w puryny. Jeżeli chodzi o zachowania, o ogólnie sferę behawioralną, to stosuje się psychoterapię, można stosować też farmakoterapię, aby zniwelować częstotliwość występowania tych zachowań autoagresywnych, ale także niejednokrotnie przymus bezpośredni, po to, aby konkretna osoba nie wyrządziła sobie krzywdy. I to są główne metody, główne ścieżki, drogi terapii w przypadku omawianego przeze mnie zespołu. To już koniec na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas i za to, że zechciałeś się czegoś dowiedzieć, czegoś nowego. Zapraszam na kolejny odcinek Dróg Adaptacji. Do zobaczenia.